Ja niestety nie mówię więcej po ukraińsku. Ja na żal nie, nie mogę niczego więcej ukraińsku. ale dużo rozumiem. Ale bardzo rozumiem. Bardzo, okay. Zobacz, popatrz na osobę po prawej, albo po lewej stronie. Podejrzyj się na osobę po prawej, albo po lewej stronie. Przyjrzyj się jej, przyglądaj się do niej. Jak myślisz, czy ona patrzy tak samo jak ty? Jak myślisz, ta osoba dzieje się tak samo jak ty? Tak samo? Na pewno trzeba jej się spytać. Na pewno trzeba jej zapytać. Dzisiaj, w ten dzień Marii Bolesnej, stajemy pod krzyżem zgodnie z Ewangelią stoić pod chrestom zgodnie z Ewangelium. I, I widzimy dwa spojrzenia. I baczymy dwa poglądy. Maria patrzy na Jezusa, Maria, która dzeci na Jezusa, a Jezus patrzy na Marię i naucznie. I Jezusa, który dzeci na Marię i na ucznia. Ty patrzysz na Jezusa? Ty dywersja na Jezusa. Ale on patrzy na każdego z nas. A win dzeci na każdego z nas. Indywidualnie. Indywidualnie. Tak jakby w kościele był tylko jedna osoba, taką patrzy na ciebie. Tak nie były w chrznie. Ty był sam i Hосpodziej spojrzy się na ciebie. Być może patrzysz na Jezusa, jak Maryja, która cierpi. Możliwe, bo te na Jezusa, jak Maryja, która strażydaje. Nie muszę raczej Wam mówić o cierpieniu, bo je macie. Chyba nie muszę Wam rozkazywać pro terpienie, bo każdy ma jakieś swoje. Także z powodu choroby, nieszczęścia, wojny, śmierci, albo z powodu choroby, śmierci, nieszczęścia, winy. To jest cierpienie, które dziś nas spotyka, jest, przychodzi. To jest cierpienie, jakie nas wszechodni spotkało i do nas przychodzi. I w ten dzień Maryi Matki Bolesnej, trzeba nam jakby zrozumieć tą sytuację, w której cierpimy. I tomu w tym wspomnieniu materii Bożej, cierpienia, mamy zrozumieć z wami tu sytuację, przez którą cierpimy. A jeszcze lepiej zrozumieć, jak Bóg patrzy na ciebie, na tą sytuację. A jeszcze lepiej zrozumieć, jak Pan patrzy na ciebie i na tę sytuację. Bo kiedy cierpimy, czasami myślimy: Boże, ale gdzie ty jesteś? Bo inni, kiedy cierpimy, pojawia się pytanie: Boże, gdzie ty jesteś? Dlaczego my cierpimy? Dlaczego ja mam cierpieć? Dlaczego tak długo to wszystko trwa? Czemu to trwa tak długo? Modlimy się, a ty nie zmieniasz nic. Modlimy się, a ty niczego nie zmieniasz. I wtedy, jak nie znamy odpowiedzi, to cierpienie mamy jeszcze większe. I to, wtedy, kiedy nie otrzymujemy odpowiedzi, to nasze cierpienie tylko zwiększa się. Bo cierpienie, w którym nie widzisz sensu, jest jeszcze mocniejsze. Через те, що терпіння, у якому ти не знаходиш сенсу, є ще більшим. Bóg chce, byśmy widzieli sens naszego życia. Господь хоче, щоб ти знав сенс свого життя. Читаємо в лісі до Хебрайчиків. Читаємо послан... в посланні до Євреїв: Ісус витерпів все. Choć z głośnym wołaniem i płaczem wołał do Boga. Choć holosno, placząc, kryczał do Boga. Czy ktoś z Was już krzyczał do Boga? Kto z Was kryczał do Boga? Można? To naturalne, to jest normalne. Tak jak małe dzieci, jak coś ich boli, to płaczą i krzyczą do Ciebie. Jak mali dzieci, które jakieś coś boli. кричуть і плачуть, дивлячись на тебе. А ти є дитським цурком, сином Бога. А ти є дитиною, сином, донькою Бога. І для того це є важливо, щоб ти вміє теж кричати до Бога. І тому це є важливе, щоб ти вмів свого роду кричати до Бога. Не значить, що він не слухає. Це не означає, що він не чує. Але виражаємо себе. Це означає, що ми можемо виразитися повністю. І то як черпимо. i to jak cierpiał. Bóg nas zawsze wysłuchuje. Господь zawsze nas wysłucha. Tak jak czytamy, że Bóg wysłuchał Jezusa Chrystusa. Tak, jak czytamy, że Bóg wysłuchał Jezusa Chrystusa. Choć wydaje się, że nie. Choć składa się wrażenie, że nie wysłuchał. Bo cierpiał i umarł, bo trpił i poмер. A jednak słowo mówi, że Bóg go wysłuchał. A jednak

Kiedy mógł Jezus w Sadu Cymańskim, Oddal od mnie ten kielich. Oddali od mnie tę czas. Ale krzyczał też na krzyżu. Tak samo krzyczał na chrystu. Boże mój, Boże czemuś mnie opuścił. Boże, Boże mój, czemu Ty mnie zapokinałeś? To była modlitwa, to krzyk Jezusa. To była modlitwa, to był krzyk Chrystusa. A z drugiej strony Jezus mówi, Nie moja wola, ale Twoja niech się stanie. I z drugiej strony Jezus Nie moja wola, a Twoja wola będzie”. W ręce Twoje powierzam ducha mego. U Twojej widać ducha mego. To znaczy, że w życiu każdego z nas potrzeba oczywiście nazywać cierpienie cierpieniem. To oznacza, że w życiu każdego z nas potrzebno nazywać cierpienie cierpieniem. A z drugiej strony, powierzyć się Bogu, ale z drugiej strony, dowieryć z Bogowie. Bo Bóg patrzy na życie każdego z nas, bo Pan widzi na życie każdego z nas. I co więcej, cierpi też z nami. I co więcej, On cierpi z nami. Dlaczego On cierpi z Tobą? Czemu On cierpi z Tobą? Bo jak napisał święty Paweł w liście do Rzymian, Bo, як написав святий Павло в листі до римлян, Że przez віру в наших Що Христос через віру замешкав в наших серцях. Не кожен доткне свого серця. Нехай кожен доторкнеться в своє І пам'ять, що єсус. І промовить сам до себе в думках: тут є Ісус. То, що я чую, чує Єсус. Те, що я відчуваю. Як я ja ja себе почуваю, так разом зі мною почувається Ісус. Więc, kiedy ufać Jezusowi, Tому, тому тоді, коли ми починаємо довіряти Ісусові, коли дивимося через віру на Ісуса, то на Він дивиться на нас і приносить нам почешання. Zawsze On chce być blisko nas. Zawsze Jezus chce być blisko nas. Tak jak pięknie napisał papież Franciszek w takiej encyklice z listopada zeszłego roku o miłości Jezusa. Tak jak harno napisał papież Franciszek w jednym z swoich dokum dokumentów, który mówi o miłości Jezusa. I napisał tak. tak: Ufaj synu, dowieraj synu. Ufaj córko, dowieraj, doczko. Tak szepcę do ciebie na ucho Bóg. Tak szepcze do ciebie na ucho Bóg. Nie bój się, nie bój się. Pozwól podejść sobie blisko do mnie. Dozwol sobie pójść ty blisko do mnie. Usiądź obok mnie. Siedź bile mnie. Możemy wątpić w ludzi. Może, możemy się w ludzie. Ale nie w niego ale nigdy w Bogowie. Nie zatrzymuj się z powodu swoich grzechów. Nie uzpeniaj się przez swoje grzechy. Pamiętaj, pamiętaj, wielu grzeszników zasiadało z Jezusem. Pamiętaj, że bardzo wielu grzeszników przy jego stole. Siedzieli przy stole razem z nim i on był z nimi i win był z nimi. I czytamy, że pisano o Jezusie i czytamy jak napisano o Jezusie. Przyjaciel celników i grzeszników przyjaciel metników i grzeszników. Wielu krytykowało go z tego powodu. Baгато хто критикував Ісуса з цього приводу. A on powiedział tak: chcę bardziej miłosierdzia. A więc każe: ja uważam miłosierdzia. Serce Jezusa. Serce Jezusa. Dla każdej osoby, dla każdej людини. Nie tylko dla tych, którzy myślą, że są pobożni i dobrze. Nie tylko dla tych, kto думає, що він pobożний i добрий. Ale on taki jest dla każdej osoby. I Jezus jest takim dla każdej osoby. Dlatego też kiedy cierpimy, to mu nawet wtedy kiedy cierpimy, to znaczy, że Jezus chce dać nam pociechę wewnętrzną. Co oznacza, że Jezus chce nam dać tę wewnętrzną pociechę. I on zawsze taki jest. I on zawsze takim jest. On zawsze chce być blisko. On zawsze chce być bliżej. Tak jak pomyślmy, dzisiaj czytamy tę Ewangelię: Jezus jest na krzyżu, a Maria i uczeń pod близько Нього. Як читаємо сьогодні в Євангелії, що Ісус висить на хресті, а Марія є близько біля Нього. Це значить, що коли черпі, ми від близько крижа Ісуса. Це означає, що тоді, коли ми терпимо, то маємо бути близько Господнього Як Христа. Як щось трудного переживаєш, не хочеш бути далеко від Ісуса. І коли ти щось трудне переживаєш, не бажай бути далеко від, від Ісуса. Тим більше хочеш бути близько Нього. Tym bardziej bądź blisko Jezus. Bo wtedy odczujesz, jak On patrzy z miłością na ciebie. Bo tylko wtedy odczujesz, jak On z miłością patrzy na ciebie. I tylko wtedy zrozumiesz, co On chce od ciebie. I tylko wtedy zrozumiesz, co On chce od ciebie. On nie jest obojętny na nasze cierpienia. On nie jest obojętny do twojego Tak jak nie był obojętny na cierpienie Maryi czy cierpienie Ucznia Jana. Tak jak nie był bajdużym do cierpienie Matki Marii. Czy u swojego ucznia Joana. Jezus nigdy nie jest skupiony tylko na sobie, na swoim własnym cierpieniu. Chrystus nigdy nie koncentrował się na własnym cierpieniu. On zawsze patrzy na nas. Win zawsze patrzy na nas. Dlatego jest naszym zbawicielem, to mój naszym spasatorem. Umar za każdą jedną osobę. Pomar za każdego z nas Nie potępił nikogo, nie odrzucił nikogo nikogo nie osudził, nikogo nie wyknieł. Przypomnijcie, Przypomnijcie sobie, jak mówił. Przypadajcie sobie, jak mówił. Przyjdźcie wszyscy utrudzeni, obciążeni, a ja was ukrzepię. Kazał, przyjdźcie do mnie wszyscy i obciążeni, a ja was I ja chcę w sercu modlić się, by każdy z nas doświadczył, jak Pan daje Ci pocieszenie, umocnienie, uzdrowienie dzisiaj. і кожен має в серцю молитися і дивитися, як Господь дає тобі потіху, підкріплення, силу сьогодні. Так приближаєш ще до нього, коли ще Так зближаєшся до Ісуса, коли молишся. Так приближаєш до Ісуса, коли приходиш на Евхаристію, на літургію. Зближуєшся з Христом, коли приходиш до Нього на літургію. Так дозволяєш Му входити в своє життя, коли приймаєш Його в Евхаристію. Дозволяєш йому прийти в своє життя, коли приймаєш його в Євхаристі. Є це не є тільки сухий хліб. Є і, і, і вина. Це не є кавальчик хліба і трошка вина. Але це справдива кров і тіло Ісуса Христа. Це є правдиве тіло і кров Господня. Віриш то? Чи віриш в це? Віриш в то? Ми завжди мусимо будити в серцю віру. My powinniśmy próbują wziąć wiru serc. Żywą ufność, że tu jest prawdziwy Jezus. Żywą wirus, że tu jest prawdziwy. Chrystus. Że w kościele jest prawdziwy Jezus. Że w jest prawdziwy Jezus. Taki sam jak dwa tysiące lat temu. Taki sam jak dwie tysiące lat temu. O którym czytamy, że przeszedł przez ziemię, czyniąc dobrze i uzdrawiając wszystkich. Projego czytajmy, że przechodził po ziemi wszechozdrowlujący i czyniący wszystkim dobre. I on chce przejść do ciebie. I win chce przyjść do ciebie. Nawet bardziej niż ty czy ja do niego. Nawet bilsze chce przyjść do ciebie niż ty czy ja do niego. Dlatego Jezus nie czekał, że ktoś przyjdzie do niego. To mu Jezus nie czekał, kiedy do niego ktoś przyjdzie. On chodził wśród ludzi, i szedł do wszystkich. I on tak jest. I win taki jest. Niezależnie gdzie ty jesteś. To zależy, gdzie ty jest. On chce być blisko ciebie. blisko On chce być bardziej bliżej ciebie niż tak jak czytamy w Ewangelii Maria i Jan pod krzyżem. On chce być bliżej do ciebie nawet niż czytamy jak był Jan i, i Maria blisko I Isus. On chce zatroszczyć się o ciebie tak jak o Maryję swoją matkę i o Jana swojego ucznia. I chce podbaty pro ciebie tak jak podbał pro Marię, swoją matkę. I pro Jana sługo ucznia. I dlatego pojdzie do Marii oto twój syn. To mu każe do Marii, co syn twój. Tak, otwórz swoje serce dla niego. Odkryj swoje serce dla niego. Jeśli jesteś ze mną, jeśli czujesz ze mną razem, jak ty jest z mną, jak ty razem z mną wyczuwajesz tak, to przyjmij tego ucznia mojego. To przyjmij mojego ucznia syna, ukochanego, ulublenego. A kto tu jest uczniem w tym kościele? A kto jest uczniem Jezusa? Jezusa, nie chodzi o szkołę. Kto jest uczniem Jezusa tu w chrámie? To znaczy, że jesteś ukochana, ukochany przez Jezusa. Co oznacza, że Ty jest ulubiony i ulubiona przez Jezusa? Powiedz to drugiej osobie obok, jesteś ukochana. Skażę że do ludyny, Jezusa. jaka je biletem, że Ty je na przez Jezusa. Ty jesteś ukochany przez Jezusa. Jak to się Ty jesteś ukochany, Marcie, przez Jezusa. Amen. Amen. I On tak patrzy na Ciebie. I wini tak dziwięcze na to, niezależnie co ty myślisz o sobie, niezależne co ty myślisz o sobie, niezależnie co inni myślą o tobie, niezależne co inni myślą o tobie. Dla niego zawsze jesteś ukochany i to się nie zmieni. Dla niego ty zawsze jesteś i to nie pominięte. Dla niego jesteś zawsze ukochana, bez warunków, stale, ciągle. Dla niego ty zawsze jesteś ulubiony i ulubiony, bez umowy, postino. I może powiedzieć: Im bardziej coś przeżywasz trudnego, smutnego, cierpiącego, i może nawet kolej jeszcze bardziej przeżywasz coś trudnego czy smutnego, on chce ci dać swoją miłość. Winchoczy tobie daty swoje lubów. Bo w jego miłości jest pocieszenie. Bo w jego, w jego miłości jest prawdziwa potęga. W jego miłości są uzdrowienia. W jego miłości jest ozdrowlenie. Jak czytamy w Księdze Izajasza, Jak czytamy w Kniży Isaii? W jego ranach jest nasze uzdrowienie. Jego rana jest mi siły. W ranach Jezusa jest uzdrowienie twoich ran. W ranach Jezusa jest siły twoich ran. Jakiekolwiek to są rany? Jakie ceny by były rany? Choroby? Czy cała choroba? fizyczne, psychiczne, emocjonalne. Fizyczna, psychiczna, emocjona. Cokolwiek to jest. Żeby to nie było. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwe. Dla Boga nie ma i niczego niemożliwego. On tak kocha każdego z nas. Bo tak lubić każdego z nas. On tak chce być blisko każdego z nas. Bo tak chce być blisko blisko każdego z nas. I on tak chce troszczyć się o każdego z nas. I tak chce się pro każdego. Tak jak doświadczyła to Maria pod krzyżem. Tak, jak wyczuła Maryja pod Tak, jak doświadczył to Jan pod krzyżem. Tak, jak wyczuł to Jan. Bo do Niego powiedział, to jest Matka Twoja. Bo do Niego skazał: to jest Twoja I jedno krótkie zdanie. I uczeń wziął ją do siebie. I odnako krótkie zdanie. Od tego czasu uczeń wziął jej do siebie. Przyjął ją jak swoją Matkę. Przyjął ją jak swoją Matkę. Zatroszczył się o nią

це сьогоднішнє свято Марії, до тебе і Марії страждальній, нехай промовить до тебе і до мене. Не, скупся на своїм не зосереджуйся на своєму терпінні. Не є учня Терплячість, терпимість, терпимство не є покликанням учня Ісуса. Не skupiaj не замикайся в собі. Nie zakrywaj się w sobie, nie się na sobie. Ale wyjdź do innych. Wyjdź do innych. Zobacz inne osoby. Się na innych ludzi. Kiedy Ty tak to robisz, Kiedy tak będziesz robity, to znaczy w Tobie wychodzi Jezus. Oznacza, w tobie wychodzi to Jezus. znaczy, że Maria pomaga też Tobie. Oznacza, że Maria tobie dopomaga. Jest taka ikona Marii. Nie wiem, czy nam Pani wyświetli. Udało Nie. Maria, która podtrzymuje Jezusa, jest taka ikona Marii, jaka podtrzymuje Jezusa. Część Jezusa może powiedzieć, cierpi, bo jest na dole, jakby w grobie. Część Jezusa można skazać cierpieć, bo je wnezu, w grobie. Ale on jest zmartwychwstały już. Ale win, że je wzkresny. Bo ona przechodzi z nim przez cierpienie do zmartwychwstania. бо вона приходить з ним через терпіння до воскресіння. І то і все така правда. Терпіння не є останнім словом в житті кожного з нас. І правда є одна, що терпіння не є останнім словом в житті кожного з нас. Можна би ще емоцій powiedzieć. Ще моц, ще емоцій powiedzieć. Можна навіть ще міцніше сказати. Diabło i zło nie ma ostatniego słowa w życiu ludzi wierzących. Diabło i zło nie ma ostatniego słowa u życiu wierzących. Ostatnie słowo należy do Boga. Ostatnie słowo należy do Boga. I to jest zawsze słowo miłości i życia. I to zawsze jest słowo miłości i życia. Zmarwych stanie, nowe życie jest przed każdym z nas. Wskrzeszenie i nowe życie jest przed każdym z nas. Każde cierpienie musi mieć swój kres. Każda cierpienie ma swój koniec. Bo Bóg jest Bogiem. Bo, Bog jest Bogiem. Bo on jest Bogiem miłości i Bogiem życia. Jest Bogiem Lubowi i Bogiem życia. Oczywiście modlimy się o uzdrowienie zawsze. Jasno, że modlimy się zawsze prostsilenia. O zmianę sytuacji z wojny na dobro, pro sytuacji z na dobrą. Oddalenie wojny, by był pokój, Widalenia wojny, żeby był mir. Bo taka jest też wola Boża, byśmy żyli w pełnym pokoju i bo, miłości. Bo taka jest wola Boża, щоб my żyli w pełnoć miru i lubowi. Ale nie oznacza, że to się dzieje tak od razu. Ale to nie oznacza, że to będzie za ścilczkom od razu. My żyjemy w świecie, w którym chcemy, żeby wszystko szybko się działo. My żyjemy w świecie, w którym хочется, żeby wszystko szybko i od razu się. Szybka komórka, szybki internet, szybki samochód. Szybki szybki szybki, szybki telefon, internet, Szybko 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 szybko, szybko jeść. pracować. Wszystko Wszystko ma być szybко, już. trzeba i I I bywa, że że straciliśmy cierpliwość. cierpliwość. tak się, w w w Żeby żeby mieć mieć nadzieję Bogu, Bogu nadzieję, trzeba zwolnić w swoim życiu. Trzeba сповільнитись у своєму житті. Бог не є автоматом до Кока-Колі або до кави. Натиснеш і леч. Бог не є автоматом до напоїв, що натиснеш кнопку і тобі лети Кока-Кола. Бог є Богом. Бог є Богом. Завжди є з тобою. Завжди залишається з собою. Якщо не відповідає вже, якщо тобі не відповідає зараз, може бути, що відповідає інакше, ніж ти хочеш. Może było też On innym, inaczej niż ty chcesz, Ale zawsze odpowiada z miłością. Ale zawsze odpowiada z ludźmi. Pamiętam taką modlitwę nad pewnym księdzem. Taką nad który cierpiał na raka, na rak. Nie mógł już odprawiać muszy. Był leżącym że był leżaczym, Wszyscy, koło niego chodzili, pomagali mu. Wszyscy, byli niego chodzili, mu pomagały. Ale on cierpiał i nie potrafił tego przyjąć, że wszyscy służą mu. Ale on cierpiał i nie mógł przyjąć tego, co mu służy. Kiedy przybyłem do niego, żeby porozmawiać, pomodlić się. Kiedy ja przyszedłem do niego, żeby porozmawiać i pomodlić się z nim. On cały czas narzekał. Він постійно мені нарікав. Уже не може бути в костелі, не може відправляти мши. Люди ходять, всі служать, а він нічого не може зробити. Що не може бути в храмі, не може звершувати літургії. Люди ходять, допомагають, а він нічого не може зробити. Мовив і мовив о своїх терпіннях. Говорив, говорив постійно про свої терпіння. Він змогав ще тільки молитися в серці. Тому я міг молитися тільки в серці. Слухати. Слухати його. I taki przed moment, że wydawało się, że on rzeczywiście tak się uspokaja. I nastąpił taki moment, kiedy mi zdawało się, że on że już Więc powiedział mu: Ojcze, to może byśmy się pomodlili? I ja mu skazał: Ojcze, no to może pomolimy się. A on mówi: O, dobry pomysł. Enfin. Okay. Dobra idea. No więc pomodliliśmy się. To my pomoliliśmy. Ja dziękowałem Bogu za jego życie. Ja dziękowałem Bogowi za jego życie. Za miłość Bożą dla niego za любą Bożą do niego. i by Bóg w imię Jezusa przyszedł z pocieszeniem umocnieniem, czy uzdrowieniem, jak Bóg chce. I prosił, żeby Bóg przyszedł z zmiłczeniem, po tichu, a może z ozdrowleniem, jak Wspódczyt chce. Pożegnaliśmy się, poproszczali się. Za trzy miesiące, za trzy miesiące. miałem telefon od osoby, która towarzyszyła temu ojcu. Otrzymał telefon, to do mnie zadzwoniła osoba, jaka Służyła bliżej całego święczeniaka. I powiedziała mi, że ten ojciec zmarł. I wspowiściła mnie, że święczenik pomer. Ale powiedziała mi tak, ale od tego waszego spotkania i modlitwy, ale skazała, że od tego momentu, kiedy wy zustrzyli się i molili się, ojciec przestał narzekać, otec przestał narikaty. Stał się człowiekiem takiego dużego pokoju i taki umarł, Pełen pokoju i pogody. Stał się. Людиною великого миру і спокою. І такою людиною миру і хорошого настрою помер. Чи то було теж уздоровлення? Як думаєте, це було зцілення, оздоровлення? Було не було? Було не було? Надалі хорово. Він далі хворів? але вже інакше. пережив. Але інакше це вже переживав. Бог завжди мав добрі плани для нас. Бог завжди має добрі плани по відношенню до нас. І не Бог своє милосердя дати тобі таку свою обіцянку, яку хоче тобі дати. І нехай Господь дасть в своєму милосерді тобі свою присутність, таку, яку Він хоче тобі дати. Таку милость через вставіцьо Марії, яку Он хоче тобі дати дійсно. Таке заступ... Таку любов через заступництво Марії, яку Він хоче тобі дати. Таке потішання, яке хоче тобі дати. Taką potichu, яку Він хоче тобі дати. By jeśli chce dać Ci uzdrowienie, niech się tam dzieje. Jeśli chce Ci dać uzdrowienie, Tobie ozdrowлення, niech tak będzie. Niech tak będzie. Amin. Amin. Jeśli chce Ci dać pocieszenie, niech tak będzie. Jeśli хоче daти Tobie potichu, to niechaj tak będzie. On ma zawsze dobry plan. Бог має завжди добрі плани. Бог має велике серце. Бог має велике серце. Як зробити знак, що хтось має серце? Який зробити знак, що хтось має серце? Як там? Як треба показати? Znaczy, як? Як треба показати, коли хтось має серце? А як є буква серце така? А який Бог має серце? Таке Takie? маленьке? Таке? А яке? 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 Таке? А може таке? My we dwaj. Aha, we dwaj. A tu to tak, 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 ta, do dołu, do dół. O. Zróbcie taki znak we dwie osoby. Niechaj każdy z was, z osiedom, zrobi takie wielkie serce. O, tu jeszcze jeden jest. To my we trzech. We trzech. A ja nie we trzech to... Ty jesteś u góry. Ksiądz, ksiądz będzie od ja góry, o. Góry. Nie, do, nie, ksiądz nam, nam tą <laughs> Amen. Miłość Boga jest zawsze większa niż my sobie wyobrażamy. Lubo Boża zawsze jest większa, niż my sobie ujawiajmy. I dlatego dał nam Maryję, i to mu dał nam Marię, która zawsze jest też z nami, która zawsze jest z nami. Ona jest też takim znakiem, jak Bóg jest z nami. Марія також є таким знаком, що Бог є з нами. Амінь. Улюблені. Дякуємо Богу за дар вашого життя. Молимось за вас і теж просимо вашої молитовної підтримки. Для популяризації християнського контенту. Рекомендуйте наш канал ближнім, поширюйте відео, ставте вподобайки та обов'язково напишіть, що вас торкнуло із даної теми. І хай Господня любов перебуває поміж вами.